Witam, ja z tego ogłoszenia.
Dzień dobry, witam. Witam, witam.
To jest ta maszyna, tak?
To jest ta maszyna.
Okej, który to jest rocznik?
A panie, to tam generalnie nie pamiętam, nie, to jest nieważne. No wszystko chodzi, najważniejsze to jest to, że jest...
Tak? No to zobaczmy, to jakieś wycieki są, tu coś?
Wie pan co, tam gdzieś może być trochę opocony, dolewałem oleju ostatnio i trochę mi się rozlało.
No właśnie widzę, że tam cieknie olej, a to dolewa pan olej.
Nie, nie, to tam tylko dolewałem, panie, to tam no, mówię, to jest wszystko okej.
Aha, czyli to wszystko okej, nic nie cieknie.
Pod maską wszystko okej, wie pan, tam trochę by trzeba wtryski najrzeć, ale to tak jak tam w 60 so...
A ten akumulator taki chyba stary już, zużyty.
A to tam wie pan, ale zapala. Jak się rozgrzeje, wszystkie kontroli gasną, także nie ma się czego obawiać.
A to jest oryginalny, krajowy czy sprowadzany?
No wie pan, to tam z Niemiec przyjechał, ale Niemiec płakał jak sprzedawał, także naprawdę ciągnik mucha nie siada. Brać i w pole tylko.
Ale czemu tu się palą te wszystkie kontrolki z wykrzyknik, stop i tak dalej, zębatki?
To, wie pan, nie ma znaczenia, to tam jak się ciągnik rozgrzeje, to wszystko gaśnie, jest wszystko okej. Gwarantuję panu, że takiej perełki pan tu nie znajdzie, wsiadać, jechać.
No wie pan, nie wiem, ja się jeszcze muszę zastanowić. Ja bym się musiał tak naprawdę kogoś poradzić, jakiegoś fachowca, bo... Drodzy Państwo, tak naprawdę ja nie kupuję ciągnika, Paweł go nie sprzedaje, ale chcieliśmy w ten sposób zaprosić Państwa do udziału w naszym nowym programie, w którym będziemy, Pawle, co?
Będziemy doradzać Wam, jak kupić używany ciągnik, tak żeby nie było z nim wtopy. Ale nie tylko ciągniki, bo także również inne maszyny, więc chętnie zapraszamy Was serdecznie do tego, żeby się zgłosić do naszego nowego programu.
Zgłoszenia wysyłajcie mailem do Pawła Twardowskiego na adres
p.twardowski@topagrar.com.pl.
i skontaktujcie się z Pawłem, Paweł skontaktuje się z Wami i postaramy się Wam pomóc w zakupie tego sprzętu. Paweł podpowie, na co zwrócić uwagę przy oglądaniu takiej używanej maszyny, czy to ciągnika, czy innego sprzętu, co pozwoli Wam uniknąć wpadek i takich tu właśnie bajerów przy sprzedawaniu. Dlatego, że pamiętajcie, używany ciągnik może mieć wady nabyte, ukryte, różne inne i dlatego warto wiedzieć, co kupujecie, czy jest ryzyko drogiego remontu, czy jest ryzyko może jakichś innych drogich inwestycji, które w tą maszynę będziecie musieli włożyć, ponieważ cena często bywa atrakcyjna, ale czasami potem drugie tyle trzeba włożyć.
Dokładnie. Dokładnie. A żeby tego uniknąć właśnie w tym celu będzie służył nasz program, żeby Wam pokazać, na co zwrócić uwagę, na jakie niuanse, jakie są zagrywki handlowców, którzy próbują nam wcisnąć nie do końca sprawny sprzęt. Także jeśli chcecie mieć pewność, że zakupiony przez Was ciągnik czy jakaś inna maszyna będzie chodziła w Waszym gospodarstwie przez długie lata, serdecznie zapraszamy do zgłoszenia się do naszego programu.
Tak jest. Mamy jeszcze zimę, ale już wiosna za pasem, więc jeżeli ktoś myśli o zakupie sprzętu, który ma jeszcze służyć wiosną podczas prac polowych, to nie warto czekać i taka decyzja o zakupie powinna być podjęta już właśnie teraz. Jeżeli jesteście zdecydowani, żeby szukać używanego sprzętu i chcielibyście skorzystać z naszej pomocy, zachęcamy do kontaktu i mam nadzieję, że zobaczymy się na planie pierwszego odcinka.
Już niedługo. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.